Zabiegi rehabilitacyjne, konsultacje medyczne, warsztaty zawodowe – to wszystko mieszkańcy Stawisk znajdą w jednym miejscu Centrum Usług Społecznych. Powstaje w zaadaptowanych salach dawnego gimnazjum i ma być miejscem, gdzie będzie można znaleźć pomoc, ale też realizować swoje pasje czy zadbać o zdrowie. Ewa Mamińska.
W skład Centrum Usług Społecznych wejdzie też Ośrodek Pomocy Społecznej, ale to będzie miejsce dla wszystkich mieszkańców, nie tylko tych, którzy korzystają z pomocy socjalnej.
Nie tylko typowa pomoc społeczna, tak, ale również typu wsparcie w miejscu nawet zamieszkania, jak do tej pory, tak, czyli specjalistów, czyli od osób najmłodszych do po seniorów.
Oferta centrum będzie skierowana zarówno do osób starszych, jak i młodszych, pełnosprawnych, niepełnosprawnych, do wszystkich, którzy będą mieli jakiekolwiek problemy. W centrum chodzi o to, aby dotychczasową ofertę Ośrodka Pomocy Społecznej poszerzyć.
W centrum będzie można liczyć na wsparcie psychologa, fizjoterapeuty czy prawnika. Będą też prowadzone różnego rodzaju zajęcia sportowe dla dzieci i dorosłych. Będzie też fizjoterapia, a także bardzo przez mieszkańców Stawisk oczekiwane konsultacje medyczne.
Specjaliści z służby zdrowia, gdyż jesteśmy w takim miejscu, że musimy dojeżdżać czy do Kolna, do miasta powiatowego, czy do Łomży. W gminie Stawiski nie ma zapewnionych takich specjalistów.
Centrum Usług Społecznych powstaje w budynku dawnego gimnazjum.
Będą przepiękne, komfortowo przystosowane, dostosowane przede wszystkim do potrzeb klientów, nie nas, tylko klientów. Intymność, swoboda, tak. Każda osoba będzie mogła przyjść, oddzielnie porozmawiać z wybranym sobie specjalistą, pracownikiem.
Remont zakończy się pod koniec lutego. Na stworzenie centrum gmina otrzymała ponad trzy miliony złotych. To drugie tego rodzaju centrum w województwie podlaskim. Podobne powstaje w Łapach. Ewa Mamińska, Obiektyw.